Zaproszeniem, stałym, wiecznym zaproszeniem tej chwili jest receptywność. I nawet jeżeli możemy mieć jakieś swoje własne podejście do tej chwili, swoją własną percepcję tej chwili, swoje własne wytłumaczenie tej chwili, to w rzeczywistości, nawet jeżeli to wszystko jest obecne w nas, te wszystkie interpretacje, te wszystkie za i przeciw, jesteśmy czystą receptywnością, która doświadcza. I zaproszeniem tej chwili jest to, żeby stać się przejrzystym lustrem i odbiciem swojej własnej natury poprzez pozwolenie, poprzez danie sobie pozwolenia na oddech w czystej receptywności, w czystym przyjęciu tego, co jest, tego, co czujesz, tego, co się wydarza, swojego oddechu, wszystkich sensacji, wszystkich zewnętrznych i wewnętrznych bodźców, wszystko, co się wydarza. Możesz to wszystko, wszystko przyjąć jako receptywność, jako otwartość, którą jesteś. Co się dzieje? Co się dzieje, kiedy pozwalasz sobie na to? Co dzieje się, kiedy nie próbujesz robić niczego na moment ze sobą? Nie próbujesz niczego zmieniać. Nie próbujesz się czuć inaczej. Nie próbujesz na moment zbawiać świata. Na, na moment zawieszasz wszystkie dążenia, żeby było inaczej niż jest. I to nie oznacza, że zamykamy się na inspiracje, które naturalnie mogą się wyłonić z tej przestrzeni, tej czystej receptywności. I to nie znaczy, że, że nie będziemy, nie będziemy działać, nie, nie, nie nadamy im naszej energii. Ale w tym momencie możemy być odpoczynkiem jako receptywność, która jest otwarta, która czuje, która oddycha, która doświadcza.
I z miejsca tego spokoju w magiczny sposób tak wiele rzeczy, które dotychczas wydają się być takie zagmatwane i niejasne i wydają się być takim wiecznym pytaniem bez żadnej takiej sensownej odpowiedzi, którą poczułbym w sobie, którą odnalazłbym jako takie uczucie takiego jasnego działania, takiego jasnego kierunku w życiu. I magią tego zaproszenia jest to, że, że tak wiele dylematów odnajduje swoją odpowiedź właśnie w tej przestrzeni, która jest bezpośrednim otwarciem się na inteligencję serca, dlatego że serce jest takim portalem, jest portalem ku inteligencji naszego ducha. Niektórzy nazywają to jakimś wyższym ja. Możemy powiedzieć duszę, jakkolwiek, jakkolwiek nie chcesz to nazwać, inteligencja wszechświata. Mamy do niej dostęp poprzez nasze serce, które jest właśnie tym, receptywnością. I kiedy my pozwalamy sobie być tym przyjęciem, tą otwartością. I to nie znaczy, że, że mówimy czemuś nie. To nie znaczy, że, że to jest jakaś wymówka do tego, żeby nie brać odpowiedzialności za, za swoje życie. Żeby się tak zatrzymać na zawsze. Wcale o to nie chodzi, dlatego że kiedy naprawdę się zatrzymujesz, to odnajdujesz siebie jako radość inspiracji, która żyje i która w naturalny sposób bierze odpowiedzialność za wszystko. I która porusza się swoją inspiracją, a nie jakimś ciężarem jakiegoś przymusu. I oczywiście, że życie stawia nam jakieś wyzwania i nie wszystko jest zawsze takie różowe. Ale chodzi o to, że nasze podejście jest bliskie sercu. I wtedy wszystko jest inne. I czujemy się jak w domu przede wszystkim. Dlatego, że to jest dokładnie to, czego szukamy na tej duchowej ścieżce. Chcemy się czuć, chcemy doświadczać siebie jako dom. Chcemy być tym, czym jesteśmy. Chcemy żyć, poruszać się, żyć dobrze, ale jako spokój, którym u samego źródła naszej istoty niezmiennie jestem, jesteśmy, ty jesteś. Spokój mówi do samego siebie w tej chwili i zaprasza samego siebie do oddechu w czystej receptywności serca.
Zaufaj. Zaufaj temu, że możesz sobie na to pozwolić i zaufaj temu, że właśnie w tym, właśnie w tej otwartości odnajdziesz rozwiązania wszystkich dylematów. I nawet jeżeli jedyne, co będzie obecne w tobie, to po prostu sama piękna cisza, którą przy okazji jeszcze możesz być może oceniać jako jakieś takie uczucie pustki. O, nic się nie dzieje. Wszystko jest niby okej, ale, ale problemy nadal istnieją. Tak. Tylko widzisz, z miejsca tego odpoczynku w pewnym momencie zaczynasz, do, zaczynasz dostrzegać i zbliżać się do postrzegania twojego serca, które nie widzi problemu, a widzi jedynie zaproszenie do, do tego, żeby podejść do sytuacji z trochę innego miejsca. I tym innym miejscem jest właśnie ten odpoczynek w czystej receptywności. Tutaj są odpowiedzi i nawet jeżeli odpowiedź wygląda jak cisza, to zaufaj temu. To zaufaj temu, że właśnie tak przemawia do ciebie. Szukam światła. Inteligencja wszechświata przemawia do ciebie w każdym momencie. I jeżeli jest to forma ciszy, zaufaj, niech, niech to będzie cisza i pozwól, żeby w tym słuchaniu tej ciszy, nie jako niecierpliwość, która domaga się jakiejś jasnej odpowiedzi, takiej dosłownej odpowiedzi, ale jako piękna ciekawość, taki magnetyzm samego serca, które, które doskonale wie, że w tym, w tym wysłuchaniu siebie, wysłuchaniu ciszy, którą jestem, łączę się z inteligencją mojej duszy, która wie, co zrobić, która wie, jak się zachować, która wie, jaki jest następny krok w moim życiu, która wie, jaki jest mój kierunek, jaki jest, jaki jest ten mag- magnetyczny kierunek, który przyciąga moje serce do serca, które, które ma formę zewnętrznych okoliczności. To jest magnetyzm serca do serca. I ponad naleganiem na to, żeby, żeby te okoliczności były inne niż są, jest ten odpoczynek jako czysta receptywność, która potrafi się spotkać ze wszystkim, co jest trudne, z każdym wyzwaniem.
I nadal doświadczenia mogą nie być łatwe, ale kiedy spotykam się z nimi jako serce, odnajduję siebie jako odwagę, która potrafi zmierzyć się, przeżyć, poczuć wszystko. I z tego miejsca wszystko jest inne. To jest inny wymiar, to jest inny wymiar mierzenia się z tym, co jest. Zupełnie inny. Dlatego tym jest zaproszenie tej chwili. Tym jest zaproszenie twojego życia. Tym jest zaproszenie twojego przeznaczenia. Tego, co naprawdę masz tutaj do zrobienia. A wszystko zaczyna się od prostoty, czystego przyjęcia, które nie nalega na to, żeby coś było inne niż jest. I które z tego miejsca spokoju, które odnajduje w sobie, odnajduje w sobie siłę, inspirację i wiedzę, co zrobić. Nawet jeżeli jedyną odpowiedzią, jaka pojawia się w tej chwili, jest sama cisza i sam spokój. I to nie jest nic złego, po prostu całkowicie się w nim zanurzyć i odpocząć w nim. Bo właśnie tak się zaczyna kolejny krok twojego życia, na który od zawsze czekałeś. Dziękuję ci.